Filistynów, 10 przykazań Bożych, 9 chórów anielskich, 8 błogosławieństw, 7 sakramentów, 6 stąpów kamiennych, 5 przykazań kościelnych, 4 ewangelistów, 3 błogosławieństw, Wołek i osiołek, dziesiątka w kubeczku, a wstaje mróz.
Kto stworzył świat cały, tylko jeden Bóg. Kto stworzył świat cały, tylko jeden Bóg.
I 12 apostołów. A jak
Ciśniemy.
Słuchaj, ja wam powiem potem, ja mam jeszcze zagadkę, którą kiedyś ojciec Augustyn na pewnym quizie z pokazywaniem, przypomnijcie mi, powiem wam, to będzie w nawiązaniu do apostołów i do
pokazywania. I do tego, i do...
Ojciec pokaże.
Później! Jedziemy do końca! 12 apostołów! Jak? Trzymał rolę!
Pamiętam to.
12 apostołów, 15 Filistynów, 10 przykazań Bożych, 9 chórów anielskich, 8 błogosławieństw, 7 sakramentów, 6 stąpów kamiennych, 5 przykazań kościelnych, 4 ewangelistów, 3 królów magów, wołek i osiołek, dzieciątko w żłóbeczku, a wstający mróz.
Kto stworzył świat cały, tylko jeden Bóg.
Kto stworzył świat cały, tylko jeden Bóg.
I słuchajcie, teraz taki już nie śpiewamy, tylko będziemy grać, mruczeć i pokazywać, tak?
Tak.
Ostatnie.
Powiem za chwilę, nie zapomnę tego do końca życia, spokojnie.
A wstający mróz. Kto stworzył świat cały, tylko jeden Bóg. Kto stworzył świat cały, tylko jeden Bóg.
Proszę bardzo.
To jest taki quiz o życiorysie świętego Franciszka.